Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Grygatowicz-Szumowska Ewelina i reprezentując Porozumienie Polskich Przedsiębiorców Zjednoczony Wschód wraz z innymi przedsiębiorcami z naszego regionu, witamy Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Spotykamy się w tym miejscu ponad podziałami politycznymi jako przedsiębiorcy, ale również jako obywatele Rzeczpospolitej Polskiej, Podlasianie, pracodawcy, matki i ojcowie. Dzisiejsze spotkanie zostało zorganizowane w związku z drugą rocznicą zamknięcia przejścia drogowego w Bobrownikach, a tym samym całkowitego zamknięcia ruchu transgranicznego w województwie podlaskim. Proszę Państwa, dziesiątego lutego stał się czarnym dniem w historii naszego województwa. W pierwszym roku zamknięcia ruchu transgranicznego w województwie podlaskim w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Porozumienie Polskich Przedsiębiorców Zjednoczony Wschód przy współpracy z poprzednim rządem doprowadziło do zmian w ustawie o ochronie granicy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, która umożliwiła podmiotom gospodarczym uzyskanie rekompensat w związku z poniesionymi stratami. Wysokość pomocy w ciągu dwóch lat wyniosła łącznie około trzynastu milionów złotych i dotyczyła tylko firm prosperujących w gminach przygranicznych. Podkreślam, z pominięciem firm działających w Białymstoku. A utrzymanie dwóch zamkniętych przejść granicznych wyniosło około siedemnastu milionów złotych. To wsparcie kończy się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w lutym. Moje pytanie brzmi, proszę Państwa, czy dwadzieścia sześć przygranicznych firm było w stanie obsłużyć jeden milion dwieście tysięcy podróżnych, którzy przekroczyli granicę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Bobrownikach i zostawili w naszym kraju około osiemset milionów złotych. Proszę Państwa, dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku premier Donald Tusk, będąc na otwartym spotkaniu z mieszkańcami Białegostoku, publicznie zadeklarował Podlasianom chęć otwarcia jednego z przejść granicznych, czym obudził w nas ogromną nadzieję. Co się wydarzyło, panie premierze, po tym czasie, że zrezygnował pan z tego postulatu?
Dzień dobry, nazywam się Mateusz Grygoruk, jestem przedsiębiorcą z miasta Białystok. Z całym szacunkiem z pana strony, panie premierze, bardzo niewiele. My, jako Porozumienie Polskich Przedsiębiorców Zjednoczony Wschód, wręcz przeciwnie. Nie staliśmy założonymi rękami, ale aktywnie działaliśmy i wciąż działamy na rzecz i w imię regionu podlaskiego w celu poprawy warunków życia i funkcjonowania biznesów mieszkańców Podlasia. Nasze dotychczasowe działania obejmowały w lutym spotkanie z marszałkiem Sejmu Szymonem Hołownią, później liczne spotkania z posłami z naszego regionu, Barbarą Okułą, Ryszardem Petru, Krzysztofem Truskolaskim. W maju mieliśmy spotkanie z Prezydium Komisji Gospodarki i Rozwoju w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej. Później w czerwcu mieliśmy, mieliśmy udział właśnie również w Komisji Gospodarki i Rozwoju, również w Sejmie.
Potem w lipcu mieliśmy spotkanie osobiste z, z ministrem M S W I A Tomaszem Siemoniakiem i wiceministrem Czesławem Mroczkiem. W lipcu osobiste spotkanie z marszałkiem Senatu Maciejem Żywno. W grudniu również spotkaliśmy się z panią minister Pełczyńską-Nałęcz i w grudniu braliśmy udział w Sejmiku Województwa Podlaskiego. Ponadto liczne spotkania z władzami samorządowymi oraz wysłane setki listów poszczególnych ministrów i premiera Tuska. Drodzy Państwo, pewnie zastanawiacie się, jaki to przyniosło efekt? Żaden, zero, dosłownie nic. Na spotkaniu z ministrem Siemoniakiem usłyszeliśmy od ministra, od wiceministra Mroczka, że na wschodzie jest wojna i jak możemy myśleć o prowadzeniu biznesów z ludźmi z tamtych stron. A sam stał się głównym bohaterem afery ze sprzedażą spółki Rosji- z rosyjskim kapitałem wartych kilkaset milionów złotych za symboliczne trzy złote, która zajmowała się dostarczaniem rosyjskiego gazu do spółek miejskich, która następnie wygrała przetarg w Warszawie na kilkadziesiąt milionów złotych. Na spotkaniu z panią minister Pełczyńską-Nałęcz było powiedziane o formie pomocy jako pożyczkach, o których również wspomniał marszałek województwa. Pytanie tylko, czy owe pożyczki w dobie braku możliwości generowania przychodu przez firmy w naszym rejonie rozwiązują problem. Większość z nas posiada już przecież zobowiązania wobec banków, z którymi się zmierzamy i mamy już problemy.
Dzień dobry, nazywam się Dorota Domaradzka, jestem przedsiębiorcą z miasta Białystok. Kolejne przedsiębiorstwa są zmuszane do zamknięcia działalności. Następuje redukcja miejsc pracy, a bezpieczeństwo finansowe mieszkańców województwa podlaskiego stoi pod coraz większym znakiem zapytania. Nadmieńmy, że jako pańscy wyborcy jesteśmy zdruzgotani absolutnym brakiem zaangażowania obecnego obozu, obozu rządzącego w poprawę i zrozumienie naszej sytuacji. Liczyliśmy, że ta zmiana przyniesie nam, przedsiębiorcom, wymierną pomoc i wsparcie. Po roku od wygranych wyborów ku naszej rozpaczy jest tylko gorzej. Na posiedzeniu Komisji Gospodarki i Rozwoju pani posłanka Małgorzata Wasserman powiedziała, cytuję, to bardzo, ale to bardzo źle rzutuje i jakoby wróży przedsiębiorcom i ludziom mieszkającym na tamtym terenie, bo to, proszę państwa, że wy jesteście tutaj i że ci ludzie z tamtego terenu, którzy dzisiaj rządzą, przyszli z wami i tu ładnie na Komisji Gospodarki proszą o pewne rzeczy, świadczy o tym, że rząd jest na was całkowicie zamknięty. Nie słucha was, nie spotyka się z wami, bo wy powinniście dzisiaj siedzieć nie tutaj, tylko w konkretnych ministerstwach i rozmawiać o rozwiązaniach. Czy Podlasie jest regionem nad wyraz niebezpiecznym, że zostało całkowicie odcięte od wschodu, czy też po prostu regionem świadomie lekceważonym i karanym zarówno przez władze uprzednie, jak i obecne?
Szanowni Państwo, nazywam się Grzegorz Kapica. Kochani, to nie jest tak, że to jest koniec tych problemów. Wszystko to, o czym, o czym tutaj mówiliśmy, trzeba jeszcze do tego dodać sankcje unijne. Sankcje unijne nałożone na nasz kraj. Ponadto, oprócz sankcji unijnych, rząd Rzeczypospolitej Polskiej w swojej nadgorliwości wprowadza dodatkowe rozporządzenia krajowe wzmacniające te unijne sankcje, które i tak bardziej dobijają gospodarkę regionu podlaskiego. Podkreślam, szanowni państwo, nasz rząd wprowadza dodatkowe, kolejne rozporządzenia wzmacniające unijne sankcje, podczas gdy inne kraje europejskie liberalizują prawo sankcyjne, liberalizują politykę sankcyjną tak, aby bardziej pomagać własnemu narodowi, aby bardziej wspierać własną politykę. Szanowni Państwo, chciałbym zgłosić w tej chwili apel do pana premiera Donalda Tuska. Szanowny panie premierze, żądamy przywrócenia drogowego ruchu transgranicznego w naszym województwie lub objęcia poszkodowanych przedsiębiorców wsparciem finansowym, bez pomijania Białegostoku. Tak jak tutaj było wspomniane, Białystok nie jest regionem przygranicznym. W związku z tym bez pomijania Białegostoku. Przykro nam jest to powiedzieć, ale na ten moment czujemy się oszukani i straciliśmy całkowitą nadzieję na lepsze jutro. W związku z powyższym w najbliższym czasie rozważamy złożenie pozwu zbiorowego przeciwko Skarbowi Państwa Polskiego, ponieważ to państwo polskie swoimi, swoimi działaniami doprowadziło do, ograniczyło nam swobodę prowadzenia działalności gospodarczej. Dziękuję.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za przybycie. Jak widzicie Państwo, praktycznie mówiąc, rok intensywnej walki. Efekt zerowy. W październiku uprzedniego roku, jak żeśmy poszli do wyborów, wszyscy żeśmy liczyli na wielką zmianę. Przede wszystkim tutaj nasz region podlaski liczył na zmianę, że e, zmienią nam się warunki. Niestety nic się nie zmieniło, jest zdecydowanie gorzej. Tutaj na, e, sym-, symbolem, jak wygląda teraz podlaski biznes, zostawiamy ku pamięci podlaskich przedsiębiorców, zostawiamy znicze, ponieważ bardzo mi przykro, ale wszyscy mamy nieodparte wrażenie, że podlaski biznes jest zabijany. Dziękuję Państwu serdecznie. Jeśli Państwo mają pytania, to jest czas.
No, Państwo wiecie, Ryszard Minko, Polski Radio Białystok. Państwo wiecie, że otwarcie przejścia granicznego jest mało realne. Właściwie tutaj nikt tak. poważny nie mówi o tym, że to będzie szybko albo wkrótce. To na jakie wsparcie realnie Państwo liczycie? No bo na, na otwarcie chyba przejścia to nie macie co liczyć zupełnie.
Panie redaktorze, na jakiekolwiek liczymy wsparcie, na podjęcie w ogóle jakichkolwiek rozmów, bo chciałabym podkreślić, że do dnia dzisiejszego nikt nie zbadał, Jakie straty ponieśli podlascy przedsiębiorcy, a dokładnie mówiąc też po, po, przedsiębiorcy w Białymstoku. I to jest chyba najgorsze. Od y, roku każdy z my, z, zbywa nas, zastanawiamy się, myślimy, pracujemy, tylko my nie mamy żadnych konkretów. Nikt nie zaprosił nas do rozmów. My jesteśmy otwarci, my mamy doświadczenie w tym zakresie. My czekamy, tylko nie ma z kim rozmawiać. Ja chciałam powiedzieć, że w czasie kampanii wyborczej była mowa o dialogu społecznym. Ja się pytam, gdzie ten dialog społeczny jest, bo my go nie czujemy.
Czy może, dzień dobry, Przemysław Sławiński, Polsat News. Czy może Pani powiedzieć trochę więcej na temat właśnie strat finansowych? Jak, nie wiem, Pani branża na przykład ucierpiała, na ile to jest faktycznie doskwierające ta sytuacja?
Yy, tutaj, jeśli chodzi o branżę logistyczną, yy, to jest, to jest, to są straty ogromne, dlatego że my z racji naszego położenia yy, geograficznego jednak wyspecjalizowaliśmy się w obsłudze ładunków jadących z Unii Europejskiej na wschód i odwrotnie.
osiemset milionów.
Z racji wprowadzonych sankcji yy, tego przepływu praktycznie mówiąc nie ma. Ten, który jeszcze pozostał, jest niezwykle yy, uszczelniany i nasze państwo wprowadza dodatkowe obostrzenia, które wiążą się z, z dużymi karami. Chciałabym państwu powiedzieć, że dziewiątego stycznia została wprowadzona ustawa nasza wewnętrzna, która mówi o tym, że jeżeli przedsiębiorcy, eksporterzy wysyłają teraz towar sankcyjny do krajów, które nie są objęte sankcjami, czyli może to być na przykład Kazachstan, może to być y, Kirgistan, może być Turkmenistan, eksporterzy będą zobowiązani w ciągu czterdziestu pięciu dni na dostarczenie dokumentów importowych z kraju przeznaczenia. Jeżeli tego nie zrobią, je, będzie nałożona na nich obligatoryjna kara do pół miliona złotych. Żadne państwo unijne nie ma takich obostrzeń, tylko my. My próbowaliśmy działać w tym zakresie. Wszystkie postulaty zostały odrzucone. Zwróciliśmy się do prezydenta o zawetowanie tej ustawy, gdzie prezydent powiedział, że dla niego to będzie samobójstwo polityczne. Więc bardzo mi przykro, ale y, klucz jest do, dociskany i y, jest nam naprawdę bardzo ciężko funkcjonować. Ja nie rozumiem, dlaczego my mamy taką politykę. My jesteśmy przeciwko wojnie, jesteśmy przeciwko agresji na Ukrainie, jak najbardziej, ale widać, że niestety inne państwa unijne jednak patrzą na interes swoich obywateli. My chyba jakoś jednak zapominamy.
Jeszcze odpowiadając na pana pytanie, osiemset milionów złotych traci Podlasie.
Pan bliżej troszkę, to niech
Odpowiadając jeszcze na pana, na pana pytanie, średnio białoruski turysta zostawia sto sześćdziesiąt siedem dolarów. Według danych, które pozyskaliśmy, Podlasie z tytułu turystyki zakupowej traci osiemset milionów złotych.
Rocznie?
Rocznie, tak. A utrzymanie przejść granicznych to jest również kwota osiemset milionów złotych. Przejść, które są zamknięte.
osiem milionów.
osiem milionów, przepraszam, osiem milionów. osiem milionów, tak.
Niech pan powie coś więcej o tym pozwie zbiorowym. Jak wy to sobie wyobrażacie? Czego będziecie się domagać ewentualnie?
Jesteśmy w trakcie rozmów w tej chwili z kancelarią, która nam będzie pomagać w tym zakresie.
Mhm, ale czego to ma dotyczyć? Czy odszkodowań będziecie chcieli?
Będziemy, będziemy żądali najprawdopodobniej odszkodowań z tytułu utraconych korzyści, dlatego że to państwo polskie, zgodnie z konstytucją, uniemożliwiło nam prowadzenie działalności gospodarczej. My nie jesteśmy temu winni.
My chcemy pracować.
My chcemy pracować.
A powiedzcie Państwo, macie jakieś dane, ile firm padło w ciągu tych dwóch lat?
Albo czy pracowników
Albo,
Bardziej ile, jakie straty ponosi Podlasie, bardziej te dane właśnie, które tutaj podałem, tak?
albo jakieś...
To jest osiemset milionów złotych.
Mhm. Ale to tylko w sektorze logistyki.
I to statystycznie.
To, to statystycznie. To, jest da, to są dane z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo dwudziesty trzeci już było zamknięte, tak?
Drugiego.
Czyli osiemset, nie osiem? Bo to...
osiemset milionów złotych straty ponosi białostockie, podlaskie województwo, a osiem milionów utrzymanie zamkniętych przejść granicznych.
Rocznie.
Rocznie.
osiemset rocznie, tak?
Tak, straty.
Dwa lata.
Rocznie.
osiemset rocznie.
Rocznie.
Bo jeden i dwa miliona wjeżdżało Białorusinów, a tam było chyba przy założeniu siedemdziesiąt...
Zapraszamy do mikrofonów tutaj do nas, dobrze?
siedemdziesiąt chyba sześć dolarów, tak? Że sto sześćdziesiąt Statystyczny Białorusin zostawiał.
sto sześćdziesiąt siedem, siedem dolarów, jeden.
Gdzie to jeszcze gdy było otwarte przejście, a przecież teraz i przecież inflacja i wszystko, także to też jest jakby, no nie się nie oszukujmy, są większe kwoty.
Tylko proszę...
Ja tutaj jeszcze chciałam może doprecyzować do pana redaktora, który zadawał właśnie pytanie z Radia Białystok, a, a propos właśnie pytania, że jak my sobie to w ogóle wyobrażamy, a jak jest otwarte przejście graniczne w Lubelszczyźnie?
Właśnie.
Na Lubelszczyźnie. To nie jest...
To trzeba to podkreślić.
To czy my na, tutaj na Podlasiu to jesteśmy jakaś inna Polska? To jest przecież jedna granica, jeden kraj, z jednym państwem, z Białorusią.
Z tym samym państwem białoruskim.
Czy państwo sobie zdajecie z tego sprawę? Bo to jest jedna ta sama Białoruś.
My, dla nas to jest największa niespodzianka. My tego nie rozumiemy.
Sprawiedliwość.
Tak.
Jeśli mówimy o tym, że pan, słyszymy o tym od wojewo- słyszymy od wojewody o tym, że, że tak naprawdę chodzi o Poczybuta. No to jeśli chcemy zrobić dla Białorusi, walczymy o to, no to zamknijmy wszystkie przejścia graniczne. Dlaczego przejście graniczne na Lubelszczyźnie jest otwarte? Bo być może ludzie sobie nie zdają z tego sprawy. Tylko w województwie podlaskim mamy zamknięte przejścia graniczne z Białorusią. Z tą samą Białorusią na Lubelszczyźnie przejście graniczne jest nadal otwarte. Przejście kole- kolejowe też są otwarte.
Kolejowe też są otwarte.
Kolejowe są otwarte też.
Nie, no teraz jest otwarty.
No.
Ale też Siemianówka jest otwarta.
W Podlaskiem,
Kolejowe.
U, u, nas, u nas są
Kolejowe.
Kolejowe, kolejowe.
tylko, u nas są tylko kolejowe otwarte.
No i jeszcze, jeszcze może powiedzmy, że jeszcze jest otwarte przejście graniczne również w Królewcu z Rosją.
U nas
Też nie zostało zamknięte. I my jakby tutaj odczuwamy największą niesprawiedliwość jako przedsiębiorcy, że my to rozumiemy dobrze, ale musimy też pomyśleć o ludziach, którzy tam są na Białorusi.
to jest ta niesprawiedliwość.
Tam jest jeszcze Polaków, ludzi z kartą Polaka ponad milion. I którzy też nie mogą przyjechać, tu mają rodziny, tu mamy wszystko, to, to jest taka bliskość. To trzeba też jakoś pomyśleć o, o wszystkim, i o przedsiębiorcach, i o ludziach, i o dobrze jakichś biznesów.
Ani, my rozumiemy, że Andrzej Poczobut bardzo dobrze, wszystko super, ale jest tam jeszcze milion ponad naszych rodaków. I też o nich nie możemy zapominać, bo w tej chwili zostawiliśmy ich tam samym sobie.
Powiedzcie Państwo, jak byście poradzili sobie przez te dwa lata? E, bez e, Białorusinów.
Zwolnienia, no tutaj pani jest przykładem, ja też jestem przykładem, że e, część osób zostało zwolnionych, ale najwięcej chyba tutaj pani Ewelina. Proszę bardzo.
Odpowiadając na pana y, pytanie, u mnie przychody w firmie spadły o czterdzieści procent. O czterdzieści procent to jest bardzo dużo. Ja nikogo nie zwolniłam. Z tytułu rekompensat, które żeśmy wywalczyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, udało mi się nikogo nie zwolnić, ale ludzie, którzy patrzyli na sytuację związaną z granicą, sami się zwolnili i chciałam Państwu powiedzieć, że przebranżowili się, poszli do budżetówki. To są osoby, które poszły do Urzędu Celnego, to są osoby, które poszły do policji, do służby zdrowia, poszły nawet do y, domów dziecka pracować. Czyli są to wszędzie stanowiska związane z budżetówką. Dlaczego? Dlatego, że tam mają zapewnione bezpieczeństwo finansowe, które jest podstawą bytowania każdego z nas. Każdy z nas pracuje po to, żeby mieć pra- żeby mieć pieniądze i żeby móc godnie i bezpiecznie żyć. I tak wygląda sytuacja. siedemnaście osób u mnie się zwolniło z pracy.
Drodzy Państwo, chcielibyśmy głównie zadać pytanie, dlaczego województwo podlaskie jest tak traktowane, bo to trzeba bardzo mocno podkreślić. W województwie lubelskim nadal jest otwarta granica. Dlaczego? Czy może nam ktoś odpowiedzieć, dlaczego jest ta niesprawiedliwość wobec województwa podlaskiego?
Tak. I, od, I może jeszcze jest taki bardzo jeszcze ważny paradoks, który był w tamtym roku właśnie prowadzony, że było tak strasznie zachęcane, przyjeżdżajcie do województwa podlaskiego, tu jest bezpiecznie, tu jest pięknie, zwiedzajcie. Były tak potężne przecież pieniądze włożone w kampanię promocyjną. No to jak? Jest bezpiecznie w końcu, czy jest niebezpiecznie? Skoro jest bezpiecznie, otwórzmy przejście graniczne. Skoro jest niebezpiecznie, to po co zapraszać turystów? Bo czy Podlasie to jest tylko turystyka? Podlasie to jeszcze jest dużo branży różnych. Tak samo przecież teraz jest branża na przykład logistyczna, jak koleżanka, nasze targowisko. Kolega tutaj też właśnie sprzedaje. Mu trzeba nam pomóc. A nie tylko zamykamy i wszystko i super. A resztę co? Jeśli się coś robi, jeśli coś się zamyka, to się da jakąś alternatywę ludziom. A nie się zamyka i wy teraz sobie chodźcie, kombinujcie i za co mamy żyć? Za co na przykład mamy zapłacić rachunki? Ktoś nas się w ogóle zapytał o to? Nikt nas nie zapytał. Zostanie, zostawiliśmy, pozostawieni sami sobie. Nie mamy żadnej pomocy. I mało tego, nawet jeszcze nikt z rządu nie chce podjąć jakiejś takiej próby nawet porozmawiania z nami. Usiąść do stołu, zaprosić nas do jakiegoś ministerstwa. Słuchajcie, może to, może damy wam na przykład rozwiązania, nie będziecie płacili zusu. Może jakieś nie będziecie płacili czynszów, może jakieś, tak jak było nawet w pandemii, przecież są wypracowane.
Podatki od nieruchomości.
Tak, są przecież wypracowane jakieś materiały, które były przy pandemii, gdzie to się sprawdziło w pandemii. I się nie oszukujmy, że my się jeszcze nie odbiliśmy od pandemii, bo to już trwa pięć lat.
Dziękuję.
To jeszcze ja mam jedno pytanie, bo poszedł komunikat z Białorusi, że przejście graniczne na tej wysokości, tylko po białoruskiej stronie będzie otwarte, <laughs> jakkolwiek to rozumieć, czyli będzie po remoncie.
Tak. Tak.
Tak. Czy jakoś się do tego możecie odnieść?
Tak.
Bo to, że tak powiem, ja mam, ja to odczytuję jako pewien rodzaj dialogu, który podejmuje Łukaszenka,
Strona białoruska daje może nam sygnał.
My tak samo
Do,
wsłuchując, słysząc wa-
to, my
my to tak odbieramy, dokładnie
wasze głosy. To jest
My
tak samo.
tak samo to odbieramy.
też mamy nieodparte wrażenie, że jest to właśnie wysłany sygnał, jakikolwiek sygnał w naszą stronę, w stronę Rzeczpospolitej Polskiej.
Do, dokładnie tak to odbieramy.
Jesteśmy gotowi do rozmów, jesteśmy otwarci na dialog.
Tak.
Spróbujmy. Nie wiem, jak będzie do tego podchodził nasz rząd, bo polityka jest taka, jaka jest.
To są też sąsiedzi, nie zapominajmy.
Tak.
Tak naprawdę cierpią na tym na pewno nie Łukaszenka, ani nie Putin, tylko zwykli, zwykli obywatele e, polscy i białoruscy. Przecież tak naprawdę te sankcje nie uderzają e, zdecydowanej większości e, ani w Łukaszenkę, ani w Putina.